Szanowni Państwo,
Witajcie
Cześć kochani! Zapraszamy Was na instruktażowy filmik dotyczący siódmej aukcji charytatywnej Fundacji Drachma. Tutaj w skrócie dowiesz się, co będzie licytowane, kiedy będzie licytowane, gdzie i jak możesz wylicytować to, co chcesz. Jak wiecie, Fundacja Drachma organizuje siódmą już aukcję charytatywną, ale pierwszą online.
i bardzo serdecznie chcieliśmy Was do tego zaprosić.
W tym roku na licytacji będziemy mieli bardzo wiele różnych rzeczy.
Obraz Szczepana Pako, Kazimierza Kopczyńskiego, grafikę, właściwie to partyturę graficzną Bożeny Bobydygi, czy pastele częstochowskiej artystki Adeli Wiśniewskiej.
Książki oraz konsultacja dietetyczna z Markiem Zarębą.
Przepiękna, ręcznie robiona ceramika,
Koszulki z autografami znanej drużyny sportowej.
różnego rodzaju rękodzieło
Między innymi ta piękna ręcznie robiona poszewka. Gadżety elektroniczne.
oraz wyjątkowe przedmioty codziennego użytku, które myślę, że mogą Was zachwycić swoim designem, swoim wyglądem.
Coś dla zdrowia i urody.
Mamy też do wylicytowania bony, między innymi restauracji Dworek, restauracji Lunita, gdzie można zjeść po gruzińsku, na warsztaty ceramiki, na naukę jazdy na rolkach.
Mamy też coś dla najmłodszych, ale niekoniecznie. Bony do parku Szyszka oraz do parku Wdechę. Licytacje będą prowadzone przez cały marzec, zahaczając troszkę o początek kwietnia.
Odbywać się będzie w dwóch miejscach w internecie.
Na Allegro oraz na wydarzeniu na Facebooku zatytułowanym Siódma aukcja charytatywna Fundacji Drachma. Całą listę wszystkich licytowanych aktualnie przedmiotów
Możecie znaleźć na naszej stronie internetowej i do tego miejsca Was odsyłamy.
w w w kropka drachma kropka org kropka p l. Jak wejdziesz na stronę, to pierwsze, co Ci się ukaże, to jest baner, na który klikniesz i przeniesie Cię to w zakładkę licytacje. Lista tych przedmiotów będzie także na Facebooku. Tam będziemy wrzucać linki do licytacji zarówno tych prowadzonych na Allegro, jak i do tych przedmiotów, które będą licytowane tylko na Facebooku.
Przedmioty, które będą wystawione na Allegro, będzie można licytować przez dwa tygodnie, natomiast
Licytacje na Facebooku będą trwały tylko kilka dni. Każda licytacja będzie opisana, a licytować na Facebooku będzie można pod zdjęciem konkretnego przedmiotu. Jeżeli będziemy licytowali w jednej licytacji kilka przedmiotów, na przykład dziesięć wejściówek, to dziesięć ostatnich osób, które wylicytują największą kwotę, dostanie te vouchery. Informacje o przedmiotach będą wysyłane także naszym newsletterem.
Mamy w planie umieszczać codziennie po kilka nowych przedmiotów, z uwagi na to, że lista naszych fantów jest bardzo długa.
I od poniedziałku do piątku codziennie będą pojawiały się nowe przedmioty, zarówno w licytacji na Allegro, jak i w licytacji na Facebooku. Wylicytowane fanty będziemy usuwać, żeby nie robić zamieszania, dlatego na Facebooku zawsze będzie dostępna lista tylko tych przedmiotów, które są w trakcie licytacji. Osoby, które są zainteresowane jakimś przedmiotem, a mają jakieś wątpliwości lub chciałyby je zobaczyć, mogą przyjść do nas do fundacji na ulicę Reja osiemnaście i sprawdzić sobie, jak dana rzecz wygląda w rzeczywistości. Jeżeli ktoś jest spoza Bielska-Białej i nie da rady odebrać swojego fantu osobiście, jest możliwość wysyłki. My zadbamy o to, żeby przedmiot był zabezpieczony i zostanie wysłany maksymalnie do tygodnia od zakończenia aukcji. Kochani, zachęcamy Was serdecznie do udziału w naszej aukcji. Przedmioty mają tak różną wartość, że na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Jednocześnie będzie mógł w tym momencie wspomóc działalność naszej fundacji.
Nasza fundacja jest obecnie w dosyć trudnym położeniu.
Ponieważ nasza przyszłość nie jest pewna, zaczyna brakować nam środków finansowych na dalszą działalność.
Cały dochód tej aukcji zostanie przekazany na cele naszej fundacji, na jej działalność, na pomoc tym, którzy tego najbardziej potrzebują. I to jest nasza misja.
Dziękujemy za Waszą obecność, za wysłuchanie.
Bardzo dziękujemy także osobom, które będą brały udział w licytacji, jak również tym, które przekazały tak wiele przedmiotów na naszą aukcję.
Z ogromną wdzięcznością chciałbym podziękować każdemu z Państwa za każdy dar serca, który otrzymaliśmy.
Zapraszamy Was serdecznie do tego wydarzenia. Lajkujcie, udostępniajcie, pomóżcie nam zdobyć zasięgi. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję.